Dzień dobry, Lidka Budzińska, witam się z Tobą. Dzisiaj opowiem o tym, co często słyszę, gdy ktoś mnie pyta o pracę, albo gdy ja z kimś ro-, rozmawiam o pracy, bo bardzo słyszę, bardzo często słyszę coś takiego, no ale ja sobie tak nie umiem radzić jak Ty, no ale ja nie jestem taka odważna, no ale ja nie jestem wygadana, ja sobie po prostu z tym nie dam rady. I powiem tak, jest wiele takich osób rzeczywiście, które tak reagują. To są takie osoby, które od razu na początku negują, negują cokolwiek, co może stanowić jakąś zmianę w ich życiu. Chociażby tak jak ja rozmawiam z ludźmi o pracy właśnie z domu, pracy przez internet. I szczególnie dotyka to, to kobiety, albo słyszę to od kobiet, bo my tak jesteśmy, że lubimy nieraz czegoś się bać, tak? Na, nawet nie wiemy czego. Zaczynamy negować pewne rzeczy, których nawet nie spróbowaliśmy. Ym, zaczynamy wierzyć, że jesteśmy jakieś, no może to słowo jest za ostre, ale gorsze, czy, czy, czy jakieś takie, że sobie możemy z czymś nie poradzić. Ym, I tak, jeżeli sobie często powtarzamy, ja się do tego nie daję, ja nie umiem sprzedawać, ja nie umiem, ym, ja nie, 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 jest, nie jestem taka odważna, jeżeli to ciągle sobie mówimy i słuchamy, a są to kłamstwa, ponieważ jeżeli czegoś nie spróbowaliśmy, to tak naprawdę nie wiemy, czy się nadajemy, czy sobie poradzimy, czy nie, bo nie spróbowaliśmy. Jest takie też powiedzenie, że jeżeli kłamstwo dość często jest powtarzane, to ono staje się, ale w cudzysłowiu, prawdą. Zaczynamy wierzyć, w, nieraz to nawet są bardzo banalne sprawy. Ja się tego nie nauczę, nie zdam tego egzaminu, ja nigdy nie schudnę, yy, ja yy, nie znajdę przyjaciół. Ciągle mówimy coś, co ma być albo co będzie, ogłaszamy to tak jakby nad sobą coś, co nie jest dla nas korzystne, tak? I powtarzamy to i zaczynamy, zaczynamy w to wierzyć, zaczynamy tym się karmić. Niektórzy mówią, ja mam ciągle pecha, mnie nic nie wychodzi. I tak się tym pechem karmią, karmią, karmią. No nie, tak nie można robić. Nie ma na to zgody. Nigdy nie mów w ten sposób, że coś do czegoś się nie nadaje, że coś ci nie wyjdzie, skoro jeszcze nawet nie spróbowałeś. Ludzie, którzy wiedzą w moc, wierzą w taką moc przyciągania, mówią, że przyciągasz złe rzeczy, mówiąc o nich, tak? Ludzie, którzy są Bardziej tradycyjnie wierzący, ja też do takich osób należę, mówimy: nie przeklinaj siebie, takie, to też jest ostre słowo, tylko błogosław, czyli to, co masz zamiar zrobić, nie neguj, nie ogłaszaj nad sobą czegoś, że nie, nie, nie zrobisz, bo nie jesteś w stanie, ale pobłogosław sam siebie w tej pracy, czyli yy, powiedz sobie, że ja to zrobię, tak? Przykład. Yy, z mojej branży, w network marketingu, o której się mówi powszechnie, że to jest branża, branża sprzedaży, tak? Wiele osób, którzy są, które są liderami, które są na szczycie w takich wielu firmach, bardzo często, i to przeważająca ilość tych osób mówiła wcześniej, się tego nie nadaje, nie jestem sprzedawcą, ja nie jestem to, nie jestem tamto. Oczywiście, jeżeli jeszcze nawet nie spróbowali, to się nie, da, nie nadawali, bo nie mieli pojęcia, do czego się nadają albo nie nadają. Natomiast teraz są liderami, tak? Czyli karmili się rzeczami niemożliwymi według nich, albo może takimi jakimiś przeszkodami i tracili zwyczajnie czas. A więc co, co robić? No po prostu trzeba zmienić narrację. Jeżeli mówisz i powtarzasz sobie, mnie się nigdy nic nie udaje, to powiedz sobie wreszcie, to mi wyjdzie. Jestem tego warta. Nie umiesz sprzedawać? Yy, uważasz, bo, bo myślisz może, że będziesz musiał gdzieś w jakiejś pracy sprzedawać? Yy, jestem świetny w tym. Przecież sprzedaję codziennie informacje o dobrym lekarzu, o dobrym yy, nauczycielu, o dobrym sklepie. To sprzedajesz. Jestem w tym dobry, jestem w tym dobra, tak? Yy, nikt się nie zainteresuje tym, co będziesz miał do zaoferowania. Wszyscy będą się tym interesować. Po prostu na, zmień na, na, narrację, tak? Yy, wmawiamy sobie często rzeczy, które tak naprawdę nie mają racji bytu, ale ponieważ sobie je wmawiamy, zaczynamy w nie wierzyć i sami tak jakby pod sobą dołki kopiemy, tak? Unikasz ludzi, bo się ich boisz, boisz się relacji. Yy, zacznij mówić, kocham ludzi, kocham relacje z tymi ludźmi, nie będę się przed, przed nimi chował, czyli zmiany, zmiany i zmiany. Przykład. Bardzo prosty, jeżeli chodzi o, o samochód na przykład. Zobacz, ja miałam taki przykład życia. Nigdy nie widziałam chyba w życiu zielonych samochodów. No takie miałam wrażenie, dopóki nie kupiłam zielonego Opla. I a później się okazało, że wszystkie samochody są zielone i w dodatku tego większość z nich to Ople. Podobnie z samochodem, w którym teraz jeżdżę, wyglądne małe autko, C trójka. W ogóle nie widziałam na ulicy tych samochodów, byłam zdziwiona, też takie fajne, takie ładne, ale ja go na ulicy nie widziałam. Teraz, gdy nim jeżdżę, okazuje się, że mam wrażenie, że wszyscy takimi jeżdżą, jeszcze w tym tej samej kolorystyce, ale, ale, a więc zobacz, to co myślisz, to co, na co kierujesz uwagę, kiemu co dajesz energię, to się, to jest po prostu jakby skupione.
A więc przestań sobie wmawiać coś, co, yy, co jest nieprawdą. Zacznij się błogosławić w tym, co robisz. Yy, I zadaj sobie, pomyśl sobie, na jakiej podstawie mówisz sobie, że się do czegoś nie nadajesz. Tak jak na przykład nieraz o pracy rozmawiamy. Ja się do tego nie nadaję. Oczywiście, jeżeli nie wiesz, co to za praca, nie wiesz yy, tak naprawdę, na czym polega, to się prawdopodobnie nie nadajesz, bo, bo nie wiesz, o co chodzi. Jak masz się nadawać, skoro nic nie wiesz? A więc yy, niektórzy mówią, że energia podąża za uwagą. To właśnie jak z tymi autami. Więc jeżeli twoja cała narracja jest skierowana na to, że coś ci się nie uda, coś ci nie wyjdzie, że masz pecha, to prawdopodobnie tak się będzie działo. A jeżeli zamienisz to na odwrotną, na odwrotne ogłaszanie, że tak powiem, nad sobą innych rzeczy, dobrych rzeczy, to też się dobro zadzieje. Czyli najprostsze zadanie domowe do zrobienia. Zrób sobie listę. Po jednej stronie napisz, wypisz słowa, którym ciągle operujesz, bo założę się, że bardzo wiele y, osób, nawet z nas może, którzy będą tu słuchali, y, często lubi się dołować. To mi nie wyjdzie, tamto mi nie wyjdzie, to jest takie, to jest nie takie, do tego się nadaje, do tego się nadaje. Zrób listę, a na drugiej stronie tej listy, tej kartki napisz te przeciwne słowa i zrób i zacznij się koncentrować na tym właśnie, co wypowiadasz, czyli zacznij karmić się dobrymi rzeczami. Yy, Chociażby bardzo banalne yy, u kobiet, często no my wszystkie prawdopodobnie przechodziliśmy takie coś w życiu, może nie wszystkie, ale bardzo dużo kobiet, problem, a przytyłam, a źle wyglądam, a y, nigdy nie mogę schudnąć, y, nie lubię siebie w tym ciele. I jest problem nawet właśnie z tym zrzuceniem przysłowiowych kilku kilogramów. A spojrzyj na to inaczej. Kocham siebie, lubię y, siebie w tym ciele, całkiem dobrze się czuję, jestem fajną babką i zobaczysz, jak się wszystko zacznie odmieniać. To, co było niemożliwe, co było zanegowane, co cię blokowało, na, nagle da ci nową energię, da ci nowe spojrzenie i wtedy nawet jeżeli masz problemy z odchudzaniem, to, to, to nie będzie już twój problem, bo ty zaczniesz optymistycznie patrzeć, pozytywnie na różne sytuacje i nawet wtedy gwarantuję ci, że to, z czym miałeś problem do tej pory, bo ciągle nad sobą ogłaszałeś to, tamto, jestem zła, jestem niedobra, jestem brzydka, jestem gruba, ciągle to powtarzałeś i tak jakby zaczynałeś w to wierzyć, to się nakręcało, kodowałeś to w mózgu, kodowałaś to w mózgu i po prostu byłaś tak jakby ciągle w dole, w dole, w dole. A więc Najprostsza rzecz, zrób listę, to co ci nie wycho- to co czym się obciążałeś, zupełnie odwrotnie napisz przeciwwagę po drugiej stronie i zwracaj uwagę, żeby posługiwać się tą prawą stroną z tej listy, czyli ogłaszać nad sobą, a ja powiem błogosławić to, co robię, to, co mam zamiar y, uczynić, może się jakoś zmienić, może się języka nauczyć, czegokolwiek, co do tej pory wydawało ci się rzeczą niemożliwą. I zacznij najlepiej od razu, czyli, yy, a zobaczysz, jak pojawią się niesamowite zmiany, yy, jeżeli ty podejdziesz do siebie samej, czy do siebie samego pozytywnie. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że to komuś pomogło. Pa, pa!